Cześć! W dzisiejszym odcinku będę robić lemoniadę, ale nie taką zwykłą lemoniadę z samych cytryn, tylko specjalną lemoniadę z Texasu. Potrzebuję do tego cukier, potrzebuję cytrynki i miętę. No i brakuje tu jednego bardzo ważnego składnika, a jest to owoc opuncji. I żeby ten owoc opuncji zdobyć, ja nie muszę iść do sklepu, tylko wystarczy, że wyjdę na zewnątrz i sobie to zbiorę. Więc pokażę Wam, jak zbierać opuncję i jak ją oczyścić. I mam wiaderko, słuchajcie, takie na Halloween już gotowe. I mam różne rękawice, bo nie wiem, która będzie dobra. Mam taką e, specjalną rękawicę tutaj chyba bardziej na zimową. Mam takie rękawiczki, te chyba będą dobre. Wydaje mi się, że te są super. Mam do tego nożyczki na wszelki wypadek. No i wiaderko. Zbieranie opuncji nie jest takie łatwe. Zobaczycie, że mają, opuncja ma takie kolce i te kolce naprawdę wbijają się w skórę bardzo szybko. One są wszędzie i nawet jak człowiek jest ostrożny, to one wbijają się w skórę, więc ja muszę bardzo uważać. Dlatego mam te różne takie rękawiczki. Zobaczymy, jak sobie poradzę. Wybieram się i do zobaczenia przy kaktusach. Zaparkowałam auto, ale ta ścieżka znajduje się w mojej dzielnicy. Także my mamy takie fajne różne ścieżki, gdzie można po prostu sobie pochodzić. No tylko trzeba uważać na węże. Więc zaraz Wam pokażę, jakie ja mam buty. Tadam! Cowboy boots na dziś. No bo jak będę musiała iść gdzieś, słuchajcie, w te chaszcze i w te krzaki, no to, to muszę mieć dobre buty. Także zobaczymy. Mam nadzieję, że znajdę wystarczająco opuncji, bo wiem, że jest późno. Ale rękawica <laughs> jest. Zacznę od tej. Wydaje mi się, że to jest dobra. Nawet wzięłam nóż ze sobą, tak na wszelki wypadek. Dobra. Kurka. Wydaje mi się, że może lepiej ją obcinać. Ja widziałam, że ludzie też używają noża do tego, żeby ją obcinać. Ale chcę Wam pokazać. Zobaczcie na te kolce. Gdybym ja miała gołą rękę, to te kolce byłyby w skórze. Dlatego tak ważna jest rękawica. Także są trzy. Okej, idziemy dalej. Ogólnie ludzie mieszkający w Teksasie nie chodzą i nie zbierają opuncji. No ale dobra, szukam, nie widzę tych kaktusów.
No, widzę jeden. I teraz już wiecie czemu mam te buty. <laughs> Bo słuchajcie, tutaj może być naprawdę dużo węży. A mamy węży bardzo różne. Są węże, e, które są w porządku, ale są węże takie jak rattlesnake, tak? Grzechotnik. Grzechotnik może być bardzo niebezpieczny, więc warto mieć dobre buty. Tak, na wszelki wypadek. Stąd widzę bardzo fajnego kaktusa tam dalej. Dobra, ruszamy. Słuchajcie, jak ja zobaczę węża, to tak będę wiszczeć, że mnie chyba usłyszą w tych domach obok. Czy ja mówiłam, że nie boję się węży? Nie, nie boję się ich. Ale jakbym zobaczyła jednego, no to nie wiem, co bym zrobiła. Zobaczymy. <laughs> Widzicie tego kaktusa? Jest! Jest opuncja. Okej. Zbieramy. Zobaczcie, jakieś tu robaki siedzą. Dobra, robaki, uciekajcie mi. Uciekajcie mi stąd. Sio. Okej. A. Dobra. Jedna jest. Ta nie wygląda ładnie. Wygląda, że jakiegoś grzyba ma. Weźmiemy te dwie małe, bo widzę, że nie mam ich za dużo, to może się przydadzą. Okay. A, zobaczcie, ile robaków na tym siedzi. Nie wiem, co to jest takiego, jakaś taka mszyca. Bierzemy tego? Dobra, sio, sio. Uciekajcie mi. Twist, tak? Przekręcamy na, na bok i jest. Na razie tyle mamy. Idziemy. Tutaj jest kilka, ale one też nie wyglądają ładnie. Także w tym roku wygląda to inaczej. Ja muszę zobaczyć, kiedy ja byłam w zeszłym roku, bo ja nawet nie musiałam nigdzie wchodzić. One były na pierwszym krzaczku. Zebrałam około dwudziestu do trzydziestu opuncji. A patrzę, że w tym roku jest, nie wygląda to ładnie. ładnie. One wyglądają jakby, nawet te zielone wyglądają niezdrowo w tym roku.
Także może to tak jest jak i z grzybami, słuchajcie, bo y, może być tak, że po prostu warunki pogodowe były nie, nie, niedobre w tym roku i ta opuncja nie wygląda dobrze. Mie-, mamy już czterdzieści pięć dni suszy, także pobiliśmy rekord w tym roku i może dlatego one nie wyglądają zbyt ładnie. Ale szukam dalej. No chcę nazbierać tak między dwanaście piętnaście sztuk, żeby mi coś z tego wyszło. Biednie, biednie. Idziemy dalej. Uuu. O, to jest noga sarny. Hmm. Nie wiem, czemu ona tu leży. U, zobaczcie, jaki ładny okaz. Ale wiecie co? Nie ma owocu. Taki ładny krzaczek. Taki ładny kaktus. I tylko ma jeden owoc. Dwa. Jest jeszcze jeden. Dobra, bierzemy je. Są dwa. Tak, bierzemy. I na boczek. I jest. I wrzucamy tutaj. Mamy drugą. Ok. Pokażę Wam jaszczurkę. Jaszczurek jest dużo. I one się nas bardzo, bardzo boją. Zobaczcie, jaka fajna. No chodź. No chodź. <gasps> Uciekła. No słuchajcie, zobaczcie na tą opuncję. Ta akurat nie jest dojrzała. Więc troszkę nie rozumiem, jak to tu wygląda, bo niektóre wyglądają tak, jakby było już za późno, a niektóre wyglądają niedojrzałe. Dobra, węże, uciekajcie ode mnie. O, piękne są. Ale nie chcę, nie wiem, czy powinnam nawet wchodzić w te cholerniki. Latają nad głową. Co to takiego? O, takie właśnie owoce potrzebuję, ale słuchajcie, trochę się boję tej trawy. Dobra, idę. Co tam?
No, ta jest ładna. Au. Te kolce już przechodzą przez rękawicę. A, zaczyna mnie to trochę kłuć. Myślę, że wystarczy. Niektóre tu są malutkie, ale coś z tego wyjdzie. Nawet, nawet do, słuchajcie, do koloru. I ta lemoniada rzeczywiście ma fajniejszy smak. Dużo lepszy jak z samej cytryny. Jest gorąco. Jest niesamowicie gorąco. E, no ale mam coś tam, słuchajcie, mam coś w tym koszyku. Myślę, że coś można z tego zrobić. E, pośmiałam się sobie porządnie, bo spotkałam tutaj osobę, która mieszka w dzielnicy i pyta się mnie, co ty tam robisz? Ja mówię, no, no zbieram, zbieram te owoce opuncji. <laughs> A on do mnie, a to się w ogóle zbiera? Ja mówię, no tak, bardzo dobre, to jest superfruit. A, no i on tak, tak do mnie tak popatrzy, jak na jakąś taką trochę wariatkę, no. Dla, y, słuchajcie, dla Amerykanów to jest troszeczkę, ja jestem wariatka, że wchodzę w te krzaki i zbieram, zbieram te owoce. No ale nic, ja mam z tego satysfakcję, uwielbiam i, i słuchajcie, ludzie to robią i rzeczywiście to jest super owoc, który ma niesamowite właściwości, e, o których Wam opowiem troszeczkę z kuchni, jak będę robić tą lemoniadę. Jestem z powrotem w mojej kuchni. Mam tutaj owoce opuncji w wiaderku. Jak widzicie, troszkę się nazbierało, się nazbierało. Zobaczymy, co z tego da się zrobić. Jak widzicie, zobaczcie na tą rękawicę. Ona jest cała w kolcach, więc wiecie, co ja zrobię z nią? Wyrzucę. <laughs> Nic się nie da zrobić. Najważniejszą rzeczą, zanim zaczniemy robić sok, to jest oczyszczenie opuncji. I to jest chyba najbardziej trudna rzecz. Żeby pozbyć się tych kolców z owocu opuncji, założyłam rękawicę i najpierw wlewam wodę. I teraz biorę gąbeczkę i tą gąbeczką będę szorować każdą oddzielnie, żeby pozbyć się wszystkich kolców. A jak to robię, to Wam powiem, nie wiem, czy wiecie, jak nazywa się opuncja po angielsku. Nazywa się ona prickly pear. Prickly pear. <laughs> I prickly pear to znaczy taka kolczasta gruszka z tłumaczenia. Ja ją teraz jeszcze tu przemyję tych wszystkich kolców. To kładziemy na deskę.
Każdą oddzielnie. I też muszę być bardzo ostrożna. Jeden kolec mi się wbił, jak zbierałam i rzeczywiście to trochę boli, to się czuje. Nasza opuncja oczyszczona jest już z tych kolców. No mam nadzieję, że nie znajdę więcej, bo teraz już jak będę kroić ją, to nie używam rękawiczek. Cytryna jest już gotowa i obrana, więc wrzucam ją do wyciskarki. Nie leci tego dużo. A cytrynka! Mam tutaj naszą bazę, trochę lodu i wody. Wlewamy cytrynkę, sok z cytryny. Musimy też obrać skórkę z opuncji. Także jak widzicie, ja już, ja już ją obrałam i wrzucam ją do sokowirówki. Chcę Wam pokazać, jak wygląda ten sok. Ja wiem, że w kamerze za bardzo nie widać, ale zobaczcie, jaki on ma cudny kolor. Jest taki różowiutki. Chcę Wam pokazać, jak wygląda ta opuncja w środku. Wygląda właśnie tak. Ma takie nasionka i ma piękny, taki różowo-czerwony kolor. Niektóre z tych opuncji, które zerwałam, nie wyglądają zbyt dobrze w środku. Nie jestem ekspertem, ale wydaje mi się, że te nasiona wyglądają, jakby były lekko zgniłe u niektórych, yy, albo jakieś takie zielone, tak jak tutaj. I tak naprawdę ja nie wiem, czy to jest w porządku, czy nie, więc ja ich po prostu nie używam. Także mamy co mamy, jedną małą szklaneczkę, także tyle nam zostało. Mówię, nie jestem ekspertem, jak ktoś wie, czy takie opuncje można użyć do mojej lemoniady, to dajcie znać, będę wiedziała na przyszłość, ale ich nie, uży-, nie, nie, nie będę używać, po prostu one nie wyglądają zbyt dobrze. E, ale tyle. Dobra, wrzucamy to do naszej lemoniady. O, zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Od razu ładny kolorek. Dobra, no i ostatnia rzecz. Cukier! <laughs> Haha! Miałam o bardzo ważnej rzeczy. Mięta. Ona już jest umyta, także kilka liści mięty wrzucę do tej lemoniady. Jest mięta. Zobaczcie, jaki to ma piękny kolor. Ale ja wiem, że to na pewno, na pewno jest bardzo kwaśne. Więc cukier. Także cukier do smaku. Ja nie mam pojęcia, ile cukru potrzeba, ale wiem, że będzie go trochę dużo. Dobra, sypię, sypię, sypię. Mieszamy.
Słuchajcie, kalorie, ja wiem, że kalorie ważne, ale to jest tyle witaminy C, że pff, zabije to wszystkie kalorie. <laughs> Pierwsza próba. Słuchajcie, no nie, nie wiem, zobaczymy. Wygląda cudownie. Co myślicie? Kolor jest piękny, co? Dobra. Jest bardzo dobre, ale za mało cukru. Uh! Kwaśne, kwaśne, kwaśne. Sypiemy. Czyli cukru, jak ma się tak dużo tej cytryny, yy, a opuncja też jest dosyć kwaśna, yy, to potrzeba jest dużo cukru. No chyba że ktoś lubi już takie, takie mocno kwaśne. Co prawda ja lubię, ale chyba tutaj trzeba troszeczkę więcej cukru w tym przypadku. No ale słuchajcie, wyszło! Wyszło, wyszło dobre! Powiedzcie, co myślicie o moim filmiku, e, o moim całym tym procesie i zbieraniu opuncji. Prickly pear, remember? E, dodałam troszkę więcej cukru. Tak wydawało mi się, że jeszcze trochę była za kwaśna, e, ale smakuje świetnie, jest bardzo zdrowa. To jest po prostu bomba witaminy C. E, no i też słyszałam, że jest bardzo, bardzo dobra na kaca, jak macie taki problem czasami. E, także opuncja świetna, świetna, e, świetny owoc. E, także cheers! <laughs> Piszcie, czy podobał Wam się ten filmik? Czy chcecie widzieć więcej takich filmików? Piszcie w komentarzach, subskrybujcie!